Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie, bardzo ciepło we wtorkowy, późny wieczór w kolejnym wydaniu telewizyjnego Biura Śledczego. Dziś jesteśmy znów w Łodzi i okolicach. Tutaj doszło do dwóch bardzo brutalnych, bardzo bestialskich morderstw. Pierwsze wydarzyło się w zeszłym roku, w 1999, drugie 4 lata wcześniej, w 1996 roku. W obu przypadkach ofiarami byli młodzi ludzie i w obu przypadkach bandyci napadli na nich w ich własnym domu. Proszę Państwa, pomagając policji, pomagamy sobie. Organy ścigania liczą, że dzięki Państwa informacjom, Państwa spostrzeżeniom uda się rozwiązać kulisy tych zbrodni i wpaść na ślady morderców. Zapraszam do uważnego oglądania naszego programu. Zaczynamy.
A wiesz, ostatnio trafiłem na bardzo dobry przepis. Trzeba pokroić w plasterki cielęcinkę, później siekaną cebulką i czosnkiem ją posypać. Zalewamy to wszystko tłuszczem i na pół godziny do piekarnika. A potem zalewamy to wszystko winem. Mówię ci, palce lizać.
Wiesz, to może być dobre. Faktycznie to się może udać.
Wiesz, będę to musiał wypróbować już niedługo.
Szkoda, że nie masz warunków, żeby rozwijać swoje hobby.
Nie mam nawet prawdziwej kuchni, ale kiedyś wybuduję sobie dom i tam będę miał prawdziwą kuchnię i będę spędzał wolny czas na gotowanie.
Wiesław Witkowski, 33 lata, kawaler, mieszka samotnie w Łodzi przy ulicy Przybyszewskiego w jednopokojowym mieszkaniu. Spokojny, kulturalny, uczynny. W miejscu zamieszkania uważany za dobrego sąsiada, w miejscu pracy za solidnego pracownika.
Życzę ci, żeby ci się udało. Może nawet kiedyś otworzysz własną restaurację?
Marzenia. Wiesz, ile na to trzeba pieniędzy, żeby wybudować czy otworzyć własną restaurację? To jest ogromny majątek.
W czerwcu 1999 roku pan Wiesław zaangażował się w jednym z nowo otwartych łódzkich hipermarketów w charakterze pracownika fizycznego przy rozbiórce mięsa. Wcześniej już podejmował tego typu pracę w innych sklepach. Prywatnie interesował się gotowaniem. Było to jego prawdziwe hobby. Zbierał wszelkie dostępne na naszym rynku przepisy kulinarne.
Jutro też będzie roboty. Przywożą towar.
Ty wiesz co? Mamy w sklepie taką robotę, że nie ma niekiedy w ogóle wytchnienia.
Jakbyś się koleś uczył, to byś nie nosił pak.
A ty to co, niby nie nosisz tych pak?
Też noszę, ale ja na robotę nie narzekam. Dobrze, że w ogóle jest, no nie?
No pewno, masz rację. O, mój autobus jedzie.
No to leć.
Sytuacja, którą przed chwilą obejrzeliśmy, miała miejsce 10 października 1999 roku. Pan Wiesław razem ze swoim kolegą wyszedł ze sklepu. Poszli na przystanek autobusowy linii 98, znajdujący się przy ulicy Piłsudskiego. Tam przez chwilę rozmawiali. Kolega wsiadł do autobusu, a pan Wiesław przeszedł na drugą stronę ulicy, gdzie znajduje się przystanek tramwajowy. Stamtąd pojechał do swoich znajomych na ulicę Wólczańską.
To co, Wiesiek, obejrzymy sobie mecz?
No.
To zrób nam po kielichu i coś na zagrychę.
Co ty, tylko żadnej wódki.
No co ty gadasz? Faceci jak mecz oglądają, to po jednym wypiją.
Nie, nie, w żadnym wypadku.
To ja jednak pójdę coś przygotować.
Nie róbcie sobie kłopotu, ja zaraz wychodzę.
No co ty, jesteś niepoważny? Dopiero przyszedłeś, już chcesz wychodzić?
Przepraszam cię bardzo, ale niestety dzisiaj naprawdę nie mam czasu. Naprawdę muszę już iść.
No co ty? Mecz przed nami, a ty wychodzisz? Nie wygłupiaj się, poczekaj.
Nie zatrzymuj mnie, trudno. Tak dzisiaj wyszło.
Szczerze mówiąc, jestem zaskoczona, że już wychodzisz.
Następnym razem pogadamy dłużej. Cześć.
Od znajomych z ulicy Wólczańskiej wyszedł o 20:30. Był tam niecałą godzinę. Zwykle przesiadywał dłużej, tym jednak razem bardzo się śpieszył. Czym dotarł do domu, do dziś nie wiadomo. Policja zakłada, że mógł iść na piechotę i do swojego mieszkania przy ulicy Przybyszewskiego 13 mógł dojść około godziny 21.
A, to ty, wejdź. Zrobić ci herbaty?
Nie, ja tylko na moment.
Co jest?
Dawaj, kurwa, kasę.
O co ci chodzi? Jakie pieniądze?
Nie pamiętasz? Oddawaj pieniądze, kurwa.
Odwal się, nie wiem, o co ci chodzi.
Nie rżnij głupa, pieniądze.
Spadaj. Co będziesz mi tu przychodził z jakimiś bzdurami? Wynocha!
Co, kurwa? No to masz.
Około godziny 21:30 sąsiad pana Witkowskiego wychodzi z psem na spacer. Przechodząc obok jego mieszkania, widzi uchylone drzwi. Na pierwszy rzut oka nie było w tym nic dziwnego, gdyby nie jeden drobny szczegół. W uchylonych drzwiach tkwił but. Właśnie przez te drzwi do wnętrza wszedł pies. Właściciel, żeby go przywołać, poszedł za nim. I tu natknął się na zwłoki Wiesława Witkowskiego. Ciało znajdowało się na wersalce w pozycji półleżącej. Na piersi denat miał krwawe plamy, pochodzące od rany kłutej klatki piersiowej po lewej stronie w okolicy serca. Bezpośrednią przyczyną zgonu było przebicie komory serca narzędziem ostrokrawędziastym. W pokoju nie znaleziono śladów walki. Policja nie wyklucza, że sprawców zabójstwa mogło być dwóch albo więcej. Dlatego też prosimy o kontakt wszystkie osoby, które między godziną 20 a 21:30 10 października 1999 roku przebywały w okolicach ulicy Przybyszewskiego 13 i widziały jednego lub dwóch mężczyzn nie będących mieszkańcami tej posesji. Prosimy również o kontakt właścicieli taksówek, którzy między godziną 21 a 22 tego wieczoru w okolicach Przybyszewskiego zabierali do swoich samochodów jednego lub dwóch dziwnie zachowujących się mężczyzn.
Wszelkie, proszę Państwa, spostrzeżenia w tej sprawie proszę kierować do telefonów zaufania Komendy Miejskiej Policji w Łodzi pod numer 042 635 23 71 lub do Komendy Wojewódzkiej Policji również w Łodzi pod numer telefonu kierunkowy 042 651 50 07. Proszę dzwonić bez obaw, anonimowość zapewniona.
Co ci zamówić?
Wiesz co, chętnie napiłabym się kawy.
Tylko kawa po całym dniu?
Obiad jadłam na mieście, a deser to no raczej nie.
Jakieś odchudzanko?
No tak jakby.
Z czego?
Zawsze się coś znajdzie.
To jak się coś znajdzie, to po co od razu usuwać? Gorzej jest, jak nic nie ma, to jest dopiero dramat.
Ale sobie teorię wymyśliłeś.
Poproszę dwie kawy i dwa firmowe ciastka.
Daniel Ambroziak, 22 lata, mieszka w Zgierzu przy ulicy Staffa z matką i ojczymem. Jest spokojnym, kulturalnym, energicznym młodym biznesmenem. Daniel uczestniczy w tak zwanym rodzinnym biznesie. Jego mama razem z ojczymem prowadzą zakład szwalniczy, w którym szyją odzież. Daniel zaś rozprowadza ją na targowiskach, m.in. w Głuchowie i na stadionie Dziesięciolecia w Warszawie. Daniel ma wspólników, którzy pomagają mu nie tylko w transportowaniu odzieży, ale też w jej sprzedaży. Często wszyscy wspólnie zaczynają pracę w nocy, żeby również w nocy, tyle tylko, że następnego dnia zakończyć ją. Takie są, proszę Państwa, wymogi wolnego rynku.
18 zł. Niech pan mówi, ile one kosztują. 8 zł. Też 8, no.
13 października 1996 roku około godziny 22:30 Daniel razem z dwoma wspólnikami wyruszył na targowisko w Głuchowie, by już zawczasu zająć tam dogodne miejsce do handlowania.
Jakie mamy plany? Warszawa, stadion?
Skoczymy teraz na targowisko w Głuchowie.
Czemu tam? Rozmawiałem wczoraj z kumplem. Załatwił nam budę na stadionie Dziesięciolecia.
Nie mamy czasu jechać tyle kilometrów, trzeba szybko wozić ten towar. Najlepiej w Głuchowie.
Dawaj tu tym autem.
Dobra, jadę, jadę.
Skąd ten pośpiech?
Jeszcze tego nie opchnęliśmy, już krawcy czekają z następną partią. Musimy się zmobilizować, bo zostaną nam pełne półki.
Facet, co ty robisz? Chcesz nas pozabijać?
No bo co tak stoicie? Nie widzicie, jak jadę?
Coś siebie za kierowca.
A z ciebie co za sprzedawca? Zobacz, ile towaru na półkach zalega.
Dobra, chłopaki, nie ma czasu na kłótnie, zabieramy się do pakowania.
Na targu w Głuchowie został jeden ze wspólników. Miał się zająć sprzedażem odzieży od rana. Tymczasem Daniel do swojego domu w Zgierzu przy ulicy Staffa dotarł około godziny 2 w nocy i od razu położył się spać. Nie chciał budzić rodziców. Był bardzo zmęczony, a następny dzień miał również wypełniony pracą.
Właśnie zajrzałem do Daniela. Śpi jak zabity.
Pewnie wczoraj późno wrócił, nawet nie słyszałam, jak wszedł.
No, wszedł tak cicho, że dziś rano pomyślałem, że albo go nie ma, albo z jakąś panienką przyszedł.
Na szczęście dochowałam się syna, co to na noc do domu wraca i żadnych dziewuch nie sprowadza.
No to znaczy, że dobrze go wychowałaś. Jako matka powinnaś być z siebie dumna.
No jestem.
A, nie będę nic jadł. Dopiję tylko herbaty i musimy jechać, bo już późno.
No niestety robota czeka.
14 października 1996 roku rodzice Daniela wyszli do pracy około godziny 8:30. Nie budzili go. Tego dnia postanowili, że będą do niego dzwonić do domu. Tymczasem do Daniela przyszli niespodziewani goście.
Już idę! A, to wy. O co chodzi? Zaraz się dowiesz, o co chodzi.
Przez kilka godzin rodzice i dziewczyna Daniela próbowali się z nim kontaktować telefonicznie. Bezskutecznie. Telefon wciąż uporczywie milczał. Dopiero około godziny 15, kiedy jego mama wróciła z pracy, w mieszkaniu zastała przerażający widok. Zwłoki Daniela Ambroziaka znajdowały się w przedpokoju. Ofiara leżała na brzuchu. Na całym ciele miała szereg ran kłutych, w tym najbardziej widoczna rana cięta na prawej części szyi. Przyczyną zgonu było przecięcie tętnicy szyjnej i rdzenia kręgowego. Całe mieszkanie zostało dokładnie splądrowane. Zginął złoty sygnet z inicjałami RR.
W mieszkaniu zamordowanego unosił się charakterystyczny zapach gazu łzawiącego, którego najprawdopodobniej sprawcy użyli przy napadzie. Kim są mordercy? Jaki był motyw ich bestialskiego zabójstwa? Do dziś, proszę Państwa, nie wiadomo. Daniel był z natury nieufny. Nikogo obcego nie wpuściłby do własnego mieszkania, zatem najprawdopodobniej znał sprawców. Od tego zdarzenia minęło parę lat, ale policja liczy na to, że dzięki Państwa informacjom uda się ustalić kulisy tej zbrodni, złapać sprawców, ustalić motyw. Przypomnę, że zdarzenie to miało miejsce 14 października 1996 roku w Zgierzu przy ulicy Staffa. Informacje w tej sprawie proszę kierować do telefonu zaufania Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi pod numer 042 651 5007 lub do Wydziału Kryminalnego Łódzkiej Policji pod numer telefonu 042 635 21 37. Łódzka policja prosi również Państwa o pomoc w dotarciu do sprawców napadu na hurtownię znajdującą się w Łodzi przy ulicy Wysokiej 31. Rzecz miała miejsce 29 kwietnia 1999 roku około godziny 13. Dwóch nieznanych sprawców wtargnęło do hurtowni i terroryzując bronią pracownicę, zażądali wskazania miejsca przechowywania gotówki i kart magnetycznych do aparatów telefonicznych. Kobieta uległa ich żądaniom. Bandyci ukradli gotówkę w wysokości 3600 zł, karty telefoniczne i bilety MPK. Oto portret pamięciowy jednego ze sprawców napadu. Wiek z wyglądu 30-40 lat, wzrost około 180 cm, średniej budowy ciała, włosy koloru blond, proste, krótkie, czesane bez przedziałka. Ubrany był w krótką, brązową kurtkę do pasa, zapinaną na zamek błyskawiczny, w jasną koszulę i granatowo-czarne dżinsy. Jeśli ktoś z Państwa rozpoznał mężczyznę przedstawionego przez nas na portrecie pamięciowym albo posiada inne informacje dotyczące tego napadu, prosimy o kontakt z telefonem zaufania Komendy Miejskiej Policji w Łodzi pod numerem kierunkowy 042 635 23 71 lub z Wydziałem Kryminalnym tej policji pod numerem kierunkowy 042 635 14 54. A teraz w skrócie przypomnijmy sprawy podjęte w tym odcinku.
10 października 1999 roku pomiędzy godziną 21 a 21:30 nieznany sprawca zabił 33-letniego Wiesława Witkowskiego w jego własnym mieszkaniu przy ulicy Przybyszewskiego w Łodzi. Ofiarę ugodził nożem w okolice serca, po czym zbiegł, pozostawiając za sobą niedomknięte drzwi. Policja poszukuje świadków, którzy 10 października 1999 roku widzieli po raz ostatni Wiesława Witkowskiego lub znają szczegóły tej zbrodni. 14 października 1996 roku w Zgierzu w mieszkaniu przy ulicy Staffa nieznani sprawcy brutalnie zamordowali 22-letniego Daniela Ambroziaka. Swojej ofierze zadali szereg ran nożem, po czym podcięli jej gardło. Z mieszkania skradli złoty sygnet z inicjałami RR. Policja poszukuje świadków zdarzenia. To już wszystko na dziś. Przypominam, że osoby występujące w tym programie to statyści. Proszę ich w żaden sposób nie wiązać ze sprawami bądź sprawcami. Natomiast miejsca i wydarzenia są boleśnie, tragicznie prawdziwe. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejne wydanie naszego biura za tydzień. Dobranoc Państwu.